To ja pozwolę sobie zacząć od krótkiej wizytówki osoby, z którą akurat teraz mam okazję rozmawiać. Urodzony do walki, nieugięty, kierujący się twardymi ulicznymi zasadami, chuligan wchodzi do gry, czyli Artur Tomala, witam cię serdecznie.
Witam również.
Prawda to, co napisano o tobie tutaj w tej krótkiej ocenie twojej osoby?
No myślę, że nie odbiega to od mojej osoby jakoś, tak nieskromnie powiem.
Bardzo dobrze, w takim razie takie osoby tutaj na Gromdzie są jak najbardziej pożądane. To zresztą przekonaliśmy się o tym podczas pierwszej edycji. Właśnie miałeś okazję oglądać pierwszą edycję tej gali?
Przyznam szczerze, tak urywkowo, no akurat nie było mi dane obejrzeć na żywo, ale później tam sobie jakieś tam urywki oglądałem.
Ale rozumiem, że akurat nawet jeśli nie miałeś okazji tak jakoś sobie dokładnie tego obejrzeć, no to jeśli chodzi o walkę na gołe pięści, to doskonale wiesz, czego
Nie, formuła jest rewelacyjna, jak dla mnie jest naprawdę trafiona w dziesiątkę, dlatego tu jestem, prawda, też.
To powiedzmy troszkę, dlaczego taka dla ciebie jest trafiona w dziesiątkę, bo co?
Bo wszystko, co z nią związane, tak, czyli adrenalina jest na pewno dużo większa niż jeśli chodzi o jakiś, powiedzmy tam pojedynek na rękawice, to nie ma dwóch zdań. Co jeszcze? Typowo męskie takie, powiedziałbym, mordobicie, no nie? No i ogólnie, nie? Cała ta otoczka tego, akurat mi to podchodzi i dlatego jestem tu, gdzie jestem.
Rozumiem, że też jeśli chodzi o doświadczenie, jeśli chodzi o tą dyscyplinę, to też jakoś można powiedzieć podpasowało ci to.
Jeśli doświadczenie, no jakieś tam doświadczenie, no z podradomskich dyskotek. <laughs> Nie, świruję sobie, ale
No i właśnie, ale prawda jest taka, że tutaj wiele osób jakby gdzieś tam zbierało też w takich okolicznościach to doświadczenie, ale większość, jak z nimi rozmawiam, twoich kolegów, nie wiem, czy to prawda, czy nie, mówi, że akurat w tej rywalizacji ma zero po stronie porażek.
powiedzmy.
Jak to wygląda u ciebie?
Nie no, zdarzało się przecież, nikt nie jest, jak to się mówi, niezniszczalny i mi się zdarzało też oberwać tak, że po prostu dochodziłem trochę do siebie. No, taki ten sport, tak?
Taki ten sport. No ale to się teraz wszystko tutaj na pewno przyda, choć okoliczności są no właśnie takie trochę nietypowe. Po raz pierwszy gdzieś takie dopiero, którymi można się poznać, bo to jest i mała przestrzeń 4x4. No właśnie, taki malutki ring, to jak ci to się podoba?
No sam nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Nie miałem nigdy okazji na tak małej, powiedzmy, znaczy w sensie ringu, prawda, czy no to zupełnie inna, to są rundy, tu trzeba jednak trochę pochodzić na nogach, tej taktyki też jakieś, trzeba głowy też do tego, prawda, nie tylko, że wyjść pomachać sobie rączkami i po wszystkim. No tu jednak jeśli chodzi o zawodników, co startują, większość jest albo zawodowymi, akurat mi się trafiło zawodowego pięściarza, czyli chłopak, który na pewno ma dużo pojęcia i on tylko czeka na takie jakieś, powiedzmy, cepki, że tak powiem, nie?
No właśnie, ale też trzeba przyznać, że pozwoli, że tego nawiążę. Pierwsza Gromda pokazała, że właśnie cepki, że właśnie niekoniecznie sam tylko sport, ale również te takie doświadczenie zdobyte w troszkę innego rodzaju rywalizacji, to Tyson tutaj najlepszym przykładem jest, no czasami bardzo się przydaje i potrafi w tym boju ze sportowcem, z pięściarzem, z kickbokserem odegrać jednak decydującą rolę.
Dlatego uważam, że nie jestem na straconej pozycji i chciałbym, żeby, znaczy chciałem, mam nadzieję, że właśnie uda mi się to pokazać, prawda?
Dobrze, jedziemy dalej. W takim razie też nam światło chyba zgasło troszeczkę. Zaraz zobaczymy, czy nam się uda to światło odpalić. Jeden moment, bo to by się rzeczywiście tutaj przydało. <laughs> Zaraz, zaraz może wrócimy, bo tam się światełko zgasiło. A zaraz w takim ciekawym momencie, no.
Dobrze, że nie na ringu.
O, o właśnie.
<laughs>
Zgasło nam światło, ale jak powiedziałeś, dobrze, że nie na ringu, to prawda.
No oby tam nie zgasło światło, nie?
Oby tam nie zgasło. Przede wszystkim tobie, żeby nie zgasło.
Przynajmniej mi. <laughs> No właśnie.
Otóż to. Bardzo ładna puenta tego całego zdarzenia, które nam się tu przed chwilą pojawiło. Wracamy do rozmowy, pozwoli, że jeszcze dopytam w takim razie, bo mówiliśmy o tym i dokończyłbym ten wątek, bo mówiłeś tutaj rzeczywiście, że dlatego uważasz, że nie stoisz na straconej pozycji, no bo właśnie są pewne rzeczy, które akurat w tej rywalizacji na gołe pięści są równie ważne jak to sportowe obycie.
No dokładnie, no, trenowałem i boks, i kickboxing. Tu właśnie chciałbym z tego miejsca pozdrowić kolegów z Punchera, z RKT Radom, którzy też będą właśnie mieli za tydzień galę, też pozdrawiam ich wszystkich, życzę powodzenia. I uważam, że no właśnie wszystko to połączenie boksu, trochę ulicy, kickboxingu, myślę, że właśnie da taki efekt, w którym doszukuje się swoich szans. O tak to bym nazwał może.
Tak ciekawości zapytam, kibic Radomiaka?
Dokładnie. Serduchem. Dlatego też właśnie tu też pozdrawiam GLS-ów, inne ekipy radomskie. I co? No, chciałbym też właśnie pokazać ten charakter radomskich chłopaków, co im serca nie brakuje, także
A mnie się wydaje, że ja już tutaj, że na pierwszej Gromdzie już był jeden kibic Radomiaka. Mieliśmy okazję tutaj oglądać kogoś, kto właśnie też przyznawał się do kibicowania temu klubowi.
tak. Ruski bodajże, tak?
No właśnie.
No i też ma chłopak serducho, pokazał, prawda, że się nie boi. Poszło jak poszło, no trudnego rywala miał, prawda, no ale serce chyba mi się wydaje, że pokazał, że ma i o to tu chodzi też, prawda?
Wspomniałeś o tym, że gdzieś tam boks, kickboxing był, jest u ciebie, funkcjonuje. Jak długo się zajmujesz tymi dyscyplinami?
W sumie to, że ja wiem, od 17, 18 roku życia jakoś tak to się zaczęło, jakoś taekwondo wcześniej, no jakoś to szło za mną, prawda? Jakieś tam przerwy mniejsze, większe, ale cały czas w treningu i dlatego no, chęć właśnie jakieś sprawdzenia się, czy to w tym, czy w wieku jakby młodszy, czy teraz, no zawsze jest, chodzi to za mną i trafiła się ta okazja, mówię, tu mi się ta formuła bardzo podoba i No i dlatego nawet się nie zastanawiałem za długo. No może trochę tam jakieś tam analizy, bo już lata swoje są, nie? Dzieci i to tamto i człowiek tak ten, ale tak ogólnie
No właśnie, to troszeczkę gdzieś tam pewnie w tyle głowy jest, no że to właśnie, no dzieci, a potem co? A jak się przegra, to co?
to raczej ze mną, ja bym miał jakieś do siebie jakieś, nie no, nie mam czegoś takiego przegrał, wygrał.
Generalnie rzecz biorąc,
Mi się wydaje, że tu każdy, sam start to już jest w jakiś sposób,
no trzeba mieć jaja, to prawda.
no już jest dla mnie jakoś tam, jak to powiedzieć, spełnienie tego, co sobie założyć. A wiadomo, jak wyjdzie wygrana jakaś, no to jeszcze lepiej. Ale tam, żebym się tak jakoś bardzo załamał tym, żebym się nie wiem, nie powiedzie czy coś, no to ja nie muszę nikomu nic udowadniać. Robię to dla siebie przede wszystkim i tyle, no nie.
Wspomniałeś o tym, że to będzie twój rywal, to jest zawodnik, którego poznałeś zresztą tutaj. No to też taka ciekawa historia, przyjeżdża się i poznaje się dopiero rywala, który gdzieś tam też te sportowe bardziej sukcesy odnosił, że trzeba tu być czujnym, trzeba uważać. Będzie chwila, żeby się zastanowić, co zrobić, żeby w tej walce przełamać te jego jakieś tam atuty?
Ja przyznam się, że ja nie mam czegoś takiego jak taktyka, czy nie wiem, rozmyślanie. To wszystko wychodzi powiedzmy na ringu, o tak może nazwę, nie? Bo ciężko. Ja akurat jedyną walkę, którą widziałem tu z tych zawodników, była właśnie jego, oglądaliśmy z żoną, jak walczył z Balskim.
Mhm, możliwe.
No i no, po tym widać, że no, chłopak ma i kondycję, i charakter. I no, ja takich zawodników lubię, także no, sama, że tak powiem, fajna sprawa się zmierzyć z takim chłopakiem.
Kibiców nie będzie w hali, no bo nie może ich być w związku z różnymi... No właśnie, szkoda.
No zawsze to jest motywacja. Tutaj fajnie, że chłopaki ode mnie byli, zawsze to jest raźniej i lepiej tak na duchu, no nie? Także zresztą my się staramy tak, jeśli zawsze od nas chłopak gdzieś tam walczył, to zawsze staraliśmy się go wspierać, bo mówię, no to jednak od tego się też ma, nie? Tych przyjaciół, kolegów, żeby sobie jakoś tam pokazywać, że się jest razem.
No właśnie. No to w takim razie czekamy na tę twoją walkę i co? No, ja chyba wszystkim tutaj życzymy, żeby w tym finale gdzieś tam się znaleźli, żeby jeszcze można było tutaj pokazać w tym najważniejszym, decydującym momencie, a poza tym te 100 tysięcy złotych zawsze się przyda.
No dokładnie, no jest zawsze co z tym zrobić, tak? Tym bardziej jak się ma <laughs> dzieci, kurde, i to wszystko. No. Także, ale o pieniądzach nie myślę nawet. Bardziej chodzi o właśnie pokazanie się na tle sportowym i z tego miejsca chciałbym jeszcze, mogę pozdrowić żonę, dzieci, moje dwie córeczki, kolegów z Radomiaka, z Legii, z Radomia wszystkich, z osiedla 15-lecia, innych osiedli.
Oczywiście.
I co, no i do przodu, no nie.
No niech te wszystkie osiedla oglądają kolegę tutaj w akcji jutro.
Radom pokażę jak jest i <laughs> będzie dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, trzymaj się.